Dynamicznie do przodu, aktywnie na skrzydłach. Matty Cash jest najlepszym wyborem.
Statystyki, musi wierzyć w swój zespół. Jeśli chcą to robić w naszym łączeniu przedmeczowym, Marcin wspominał o tym.
Maxim De Cuyper, dobre zagranie w pole karne, ale nie zabrał się Tzolis z piłką. Teraz przy Argentyńczyku to wybicie piłki nie było ani mocne, ani długie. Zatrzymała się jednak piłka pod Lis, za niskie dośrodkowanie. Matty Cash, Ordoneza.
Tak, ale to podanie od Tielemansa. Zmieniać był Jhon Duran, który odszedł do
Dodatkowe minuty do pierwszej połowy meczu. Na bramce 22 Simon Mignolet. Czwórką Joel Ordonez patrzy Youri Tielemans. Przekierowuje akcję na prawą stronę. Matty Cash.
Pokonali Bolonię 2-0, pokonali Celtic 4-2.
Zaid Romero, długie, miękkie podanie. Najchętniej poszedłby z piłką na prawą nogę, ale dobrze to czuł, blokując taką opcję. Matty Cash, Leon Bailey. Nie ma podania do Jamajczyka. Grać dynamicznie do przodu, aktywnie na skrzydłach. Matty Cash jest najlepszy.
Atakowane przez zespół Unai Emery'ego. Matty Cash miał różne swoje momenty w tym meczu.